Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Drodzy siostry i bracia, kiedyś pewien zagraniczny dziennikarz, gdy zobaczył, jak matka Teresa z Kalkuty opatrywała rany niektórych chorych i pochylała się nad umierającymi o wyglądzie w odrażający sposób zmienionym przez chorobę, wykrzyknął ze zgrozą: Nie zrobiłbym tego za żadne skarby świata. Na to odparła matka Teresa: ani ja nie zrobiłabym tego dla żadnych skarbów tego świata, ale robię to dla Jezusa, który jest obecny w tych ludziach. Bracia i siostry, nie jest nam łatwo miłować drugiego człowieka, kochać go tak długo, kochać bezinteresownie, nie mając wyższych motywacji. Jest to rzecz całkowicie ponad nasze siły, zwłaszcza jeśli chodzi o miłość naszych nieprzyjaciół, do której wzywa nas Pan Jezus. Dlatego trzeba nam poważnie potraktować i wziąć sobie do serca słowa Pana z dzisiejszej Ewangelii. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Przykazanie nowe daję wam. Mówi do nas dzisiaj Pan Jezus, dlaczego i w jakim sensie nowe, jeśli wezwanie do miłości bliźniego odnajdujemy już na kartach Starego Testamentu. Otóż miarą miłości bliźniego wedle pierwotnej formuły przykazania jest miłość samego siebie. Pamiętamy wszyscy, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. To słowa z Księgi Kapłańskiej. Ta miara miłości jest nadal aktualna, skoro Jezus przypomina ją w kazaniu na górze w postaci tak zwanej złotej reguły. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby ludzie wam czynili, i wy im czyńcie. Jednakże Jezus nie zatrzymuje się jedynie na ludzkiej mierze miłości, bo wie, że człowiek może czasami źle siebie samego kochać, albo przesadnie, albo za mało, albo całkiem fałszywie. Zamiast siebie kochać, kocha często tylko wyobrażenie o sobie, jakiś zafałszowany obraz siebie. Dlatego Jezus domaga się od swoich uczniów miłości na miarę samego Mistrza. Jezus siebie czyni miarą miłości. To jest wielka nowość życia chrześcijańskiego. Ta nowość przykazania miłości zawiera się jeszcze w czymś Głębszym, istotniejszym. Przykazanie miłości jest nowe nie tylko dlatego, że wzywa do naśladowania Chrystusa w Jego miłości, ale nade wszystko dlatego, że wyrasta z Chrystusowego daru miłości. Jezus nie mówi najpierw człowiekowi masz kochać, lecz mówi mu jesteś kochany, bo Bóg umiłował świat, a w świecie tym w szczególny sposób umiłował ciebie, człowieka. Nowe przykazanie, drodzy, wiąże się z nową miarą miłości. Jezus stawia nam wymaganie miłości, ale nie miłości jakiejkolwiek. Wzywa wyraźnie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Jest to wezwanie do naśladowania Chrystusa w Jego miłości do nas ludzi. Moi drodzy, odnośnie do umiłowania nas jako pierwszy Pan Jezus stwierdził: jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Czasem ludzie tłumaczą się, czasem tak słyszymy, nie pozdrawiam go, nie mówię dzień dobry, bo też mi się nie kłania. Nie zastanawiając się, że ta druga osoba pewnie myśli i mówi tak samo albo podobnie. Jeżeli nikt nie przełamie wzajemnych lodów, to ten lód stanie się tylko grubszy. Pan Jezus zachęca nas do zrobienia pierwszego kroku. Jeśli dwie skłócone osoby równocześnie zrobią ten pierwszy krok, to w rezultacie można powiedzieć, że wpadną sobie w objęcia. Możliwe, że z przynoszącym ulgę uśmiechem. Radę tę należy, drodzy, wprowadzać w czyn przede wszystkim w naszych rodzinach, zwłaszcza w relacjach między mężem a żoną. Wiele trudności i kryzysów małżeńskich powstaje dlatego, że każdy czeka, aby to ta druga osoba wyciągnęła rękę do zgody, uśmiechnęła się po kłótni albo pierwsza przeprosiła. Powinniśmy uwierzyć, że upokarzające jest nie wyprzedzenie drugiego, lecz danie się ubiec współmałżonkowi w pojednaniu, bycie drugim, a nie pierwszym. Jak bardzo w naszym codziennym życiu, drodzy, brakuje nam nie tylko miłości, ale nawet zwyczajnej ludzkiej serdeczności, życzliwości. Jakże często naszym codziennym życiem kieruje zawiść, zazdrość, chęć dominacji nad drugim człowiekiem, udowodnienia mu swojej władzy czy swojej wyższości. Popatrzmy chociażby na to, co się dzieje w naszych miejscach pracy, firmach czy szkołach, uczelniach, gdzie coraz mniej miejsca dla wzajemnej życzliwości, pomocy, solidarności czy chociażby szczerości. Jakże często zdarza się, że ktoś tylko czyha na błąd czy potknięcie kogoś innego, aby mu zaszkodzić, oczernić go przed przełożonym, czy nawet próbować zająć jego miejsce. Bardzo często się tłumaczymy, że takie mamy czasy, że każdy walczy o swoje.
A czyż czasy nie są, drodzy, takimi, jakimi my je tworzymy? A czy nasze rodziny wyglądają dużo lepiej? To już nie jest środowisko naszej pracy, gdzie spotykamy się w gronie obcych i do pewnego stopnia przypadkowych ludzi. Rodzina to przecież najbliższe nam osoby na ziemi. To ci, za których odpowiadamy nie tylko przed ludźmi, ale także, a może przede wszystkim przed samym Panem Bogiem. Ludzie, którzy są dla nas Bożym darem, a tymczasem jakże często nie potrafimy tych ludzi prawdziwie kochać. Jak często górę bierze nasz egoizm, zapatrzenie w siebie, w tylko i wyłącznie swoje własne sprawy i swoje problemy. Czyż nie potrafimy albo nie chcemy zrozumieć swojej żony, męża, dzieci, starszych schorowanych rodziców? Nie potrafimy ich prawdziwie pokochać, pomimo tego, że każdy z nich posiada swoje wady i nie jest do końca taki, jakim ja chciałbym go widzieć. Święty Jan Apostoł napisał: jeśli by ktoś mówił, miłuje Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą, albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Takie zaś mamy od Niego przykazanie, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też i brata swego. Oczywiście, drodzy, mówiąc o miłości bliźniego, nie mówimy o pięknych słowach, deklaracjach czy tylko szlachetnych uczuciach. Miłość drugiego człowieka to przede wszystkim pragnienie dobra dla drugiej osoby. To zwyczajna ludzka życzliwość, szczerość, szacunek, solidność czy uczciwość wobec bliźniego. Miłość bliźniego wyraża się także w tym, że będę starał się jak najlepiej wypełniać swoje obowiązki rodzinne, zawodowe czy społeczne. Tak naprawdę to jest o wiele ważniejsze niż nawet najpiękniejsze słowa czy deklaracje. Panie, naucz nas miłować wszystkich naszych braci i siostry, tak jak Ty ich miłujesz, bezinteresownie i za darmo. Amen.